Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 15 listopada 2025 roku. O nie, to jeszcze noc, a ja upadłam z tych wysokich wzgórz. Gdzie są te wilki? One zaraz do mnie przyjdą. Muszę uciekać. Tylko że ja ich nie słyszę. I to tak od dawna nie słyszę. I że tak tych wilków chyba tu nie ma. Czyżby mi się przesłyszało? Czy ja jestem jakaś nawiedzona? Najwyraźniej tak. Czy teraz życie moje ma sens, kiedy do ani jednej, ani drugiej wioski wydostać się nie mogę, kiedy nawet nie wiem, gdzie jestem, bo z autobusu mnie wyrzucono? Co ja mam począć? Woda. Czy mam się w niej utopić? Nie jest to zbyt dobry pomysł, bowiem ja potrafię pływać. Co by tu zrobić? Może znowu upaść z tego klifu? Dzień dobry. O ja cię, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk, kto ty jesteś, co ty tu robisz na króliczej ziemi? Jeszcze to w ogóle jest królicza ziemia. Jestem jednorożcem, a to jest Wielkie Księstwo Królików, najpiękniejszy kraj na świecie. Uff, to chociaż jeszcze w państwie króliczym jesteśmy, ale co ty tu robisz, jednorożcu, skoro to kraj królików? Ja przyjechałem tu na wakacje, a ty, kaczko, również w celach turystycznych? Po pierwsze, koniu z rogiem, to nie jestem jakąś kaczką, tylko jestem szanowną kaczuszką szefa, a po drugie nie, szukam sensu życia, bo nie mam swojego miejsca do życia. To skomplikowany problem. Idziemy szukać lepszego miejsca do życia? Ale gdzie? Nie wiem, zobaczymy. Oto jest słońce narodu króliczego, szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk, nasz wielki bohater, który przez swoje nieśmiertelne czyny stał się największym skarbem, dobrobytem Wielkiego Księstwa Królików. W górach czy na nizinach, w miastach czy na wsiach, to nieważne. Dla szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, który każdego jednego dnia wywołuje czyny niesamowite, podejmując wielkie i nieśmiertelne decyzje, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk również licznie dokonuje inspekcji na miejscu.
Bo to jest jasne, kiedy wspaniały marszałek Fryderyk pojawia się za biurkiem, wypisując kolejne genialne ustawy i postanawiając kolejne rzeczy, które poprawią jakość życia każdego obywatela, to każdy królik już jest szczęśliwy, ale kiedy szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk na wsie czy po miasteczkach chodzi, wtedy królicza euforia dochodzi do najwyższego poziomu, bowiem to właśnie genialny lider Fryderyk osobiście modernizuje kraj. Słońce narodu króliczego Fryderyk wielokrotnie przybywał do obiektów militarnych, aby dokonać w nich inspekcji albo otworzyć nowe budynki wojskowe, bowiem marszałek Fryderyk jest naczelnym dowódcą armii kniaziowskiej i to on właśnie sprawia, że te oddziały zabezpieczają nasz kraj przed jakimkolwiek atakiem, a każdy obywatel może się czuć bezpiecznie. Ukochany lider Fryderyk jest geniuszem w każdej jednej kwestii i tak właśnie jest z między innymi rolnictwem. Oto fotografia z marca bieżącego roku, kiedy to szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk przybył do kajzerogradzkiej dzielnicy Fryszgiągde, o wiele mniejszej niż obecnie. Wtedy radził on na temat budowy nowych zbiorników do uprawy wodorostów. Od tego czasu powstało aż 10 nowych takich zbiorników, a mieszkańcy Fryszgiągde są o wiele bardziej szczęśliwsi. Wielkość oraz dobroczynność szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka ukazała się w szczególności w lecie 2025 roku, kiedy nadszedł czas realizacji Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Wspaniały marszałek Fryderyk wielokrotnie przybywał na miejsca budów kolei, kopalni węglowych, otwierając kolejne wielkie obiekty, jak i udzielając licznych, ale bardzo ważnych wskazówek na miejscu. Dzięki temu wszystkie ciężkie budowy, w szczególności tego, co najważniejsze, kopalni węglowych, przebiegały bardzo szybko i dynamicznie. To właśnie kolejny triumf naszego wspaniałego marszałka. Mówiąc o niesamowitych triumfach genialnego lidera Fryderyka, nie można zapominać o jednym, że on sam jest jednym wielkim triumfem narodu króliczego, bo właśnie wielki książę Fryderyk zjawił się dla nas jako słońce narodu, udzielając wskazówek na miejscu, przyjeżdżając na inspekcję w terenie. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk okazuje wielką dobroczynność wobec obywateli i dlatego właśnie jest takim niesamowitym bohaterem. Niech żyje wielki książę Fryderyk!
Oj, jakim ja jestem kryzysie życiowym, jaka ja jestem biedna, chora i niedoceniona, taka nieusatysfakcjonowana, ileż mi rzeczy w życiu brakuje, żeby było ono komfortowe. Co ja mogę uczynić? To już jesień. Ach tak, to już jesień. Czas zrobić haul zakupowy. Nareszcie coś, co mi sprawi w życiu przyjemność. Tak to można żyć komfortowo i z uśmiechem na twarzy, kiedy się zabierze całą pensję męża, weźmie się niebieską torebkę, walizkę na kółkach, jakkolwiek by tego nie nazwać, i można ruszyć do centralnego domu handlowego. Ach, jak dobrze, że nasz drogi przywódca Rudolf nam go zbudował, jaka ja mu jestem za to wdzięczna. Och, to się namęczyłam. Wczoraj nawet jabłka nie byłam w stanie przenieść z kuchni do sypialni, a dzisiaj? Dzisiaj 50 kilogramów na własnym kręgosłupie. To wszystko zasługa tego wspaniałego jesiennego holu zakupowego. Jak dobrze, że ja go zrobiłam. Na pewno mój mąż będzie szczęśliwy, że jego pieniądze wydałam na takie potrzebne rzeczy. Ale teraz spójrzmy, co ja kupiłam, bo w sumie to już nie pamiętam. A, już wiem, co kupiłam. Kupiłam miski i to od razu 10 sztuk. Jak mieszkamy w dwójkę, po co nam? Tym bardziej, że już mamy z jakieś 50. Następnie, a jakiś miedziany bubel, od razu 3 sztuki. Dwie płyty CD, jak my nawet odtwarzacza nie mamy, ale to dobrze, na pewno się kiedyś przyda. Później piorunochrony, tyle, że całe miasto bym mogła nimi obłożyć, ale dobrze, od razu wzięłam tak wiele sztuk. Świece, oj, troszkę mi się rozwaliły. Cóż tego, że świec już mam tak wiele, najwyżej się przetopi na tłuszczowe bryły i się da komuś w świątecznym prezencie, na pewno się ucieszy. Później, o, papier kuwetowy, wreszcie coś, co się realnie przyda, kupiłam od razu 3 tony. Żółty baner, tak żeby ozdobić sobie okno w salonie, to coś ważnego. Dzwonek, żeby dzwonić, kiedy jestem potrzebująca. Zapalniczki, tak aby były w każdym jednym pokoju. 4, choć mam tylko 3 pokoje w mieszkaniu, ale co tam, luneta, żeby podglądać tych wrednych sąsiadów, totem nieśmiertelności, aby mimo swoich chorób żyć wiecznie, wędki, a od razu gdzieś 5 sztuk, o już mi się mylą te wszystkie rzeczy, paprotki też sporo zakupiłam, oczywiście z plastiku, czerwony barwnik, od razu 2 opakowania oraz niebieskie łóżko. Teraz naprawdę mogę się nazywać króliczycą szczęśliwą.
Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk i jego nieśmiertelne wybitne osiągnięcia. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk w lutym 2025 roku odwiedził atelier fotograficzny. W historycznym dniu 24 lutego 2025 roku szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk przyjechał do pierwszego w mieście stołecznym Kajzerogradzie dużego atelieru fotograficznego. Genialny marszałek Fryderyk jako geniusz w kwestii fotografii udzielał licznych wskazówek na miejscu na temat wykonywania takowych. Również przetestował wszelakie kamery i aparaty znajdujące się we wnętrzu budynku. Sam właściciel był przeszczęśliwy z licznych udzielanych wskazówek na miejscu i szczerze za nie dziękował szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi liderowi Fryderykowi. Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików w dniu dzisiejszym wydał specjalne oświadczenie wobec wczorajszego przemówienia przewodniczącego Międzynarodowej Organizacji Pokojowej, gdzie potępiał on i nawoływał do zakończenia projektów rozwoju armii w każdym kraju na całym świecie. Już w dniu wczorajszym Państwa informowaliśmy, że to przemówienie jest jawnie antykrólicze, bowiem Wielkie Księstwo musi się zbroić jak najszybciej. Samo oświadczenie Komitetu Centralnego Partii brzmi: Drodzy przedstawiciele świata, drogi przewodniczący Międzynarodowej Organizacji Pokojowej, Wielkie Księstwo Królików jest państwem zagrożonym. Z każdej strony Wielkie Księstwo chce być zaatakowane i zniszczone. Dlatego to właśnie szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk prowadzi bohaterską politykę rozwoju armii i żadne wasze przemówienia nie mogą symbolizować zakończenia tego aktu rozwoju armii kniaziowskiej. Chcemy poinformować, iż Wielkie Księstwo nie będzie się trzymało takowych nawoływań międzynarodowych i dalej będzie formowało swoje wewnętrzne cele narodowe. Podpisano członkowie Komitetu Centralnego Partii w imieniu szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka. W dniu dzisiejszym doszło do drugiego w ostatnim czasie spotkania między ministrem spraw zagranicznych naszego państwa a odpowiednikiem z Elbląga. Już po raz drugi w ostatnim okresie minister spraw zagranicznych Republiki Elbląskiej przyjechał do Wielkiego Księstwa. Tutaj reprezentuje swój kraj w kwestii podpisania przyszłej umowy handlowej z Wielkim Księstwem Królików, bowiem Republika Elbląska, podobnie jak wcześniej Republika Tetbruzji, chce zakupić od Wielkiego Księstwa duże ilości węgla kamiennego jako swoiste dostawy. W dniu dzisiejszym była dalsze rozmowy na temat szczegółów umowy handlowej. Minister spraw zagranicznych po samych obradach powiedział, że umowa handlowa jest już niemal sfinalizowana. Żołnierze dywizji szturmowych remontują drogi polne.
Armia kniaziowska jest już na tyle potężną organizacją wojskową, iż zabezpieczą one wszystkie granice Wielkiego Księstwa, a mimo to mają jeszcze wielu żołnierzy chętnych do pomocy państwu króliczemu. I tak właśnie się dzieje. Ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w duchu idei Fryderyka żołnierze dywizji szturmowych w ostatnich dniach naprawiają drogi polne na terenie Księstwa Wielkouszatowskiego, które potrzebują przed zimą wszelakich napraw i konserwacji. Żołnierze dywizji szturmowych wyrabiają się ze swoją pracą bardzo szybko. Nasza dywizja już od 8 dni pracuje na terenie Księstwa Wielkouszatowskiego. Pracujemy intensywnie. Sama druga dywizja szturmowa, której ja jestem dowódcą, naprawiła już 8 kilometrów drogi polnej na terenie komitatów południowych Księstwa Wielkouszatowskiego, a planujemy jeszcze 10 kilometrów do końca miesiąca. W Muzeum Narodowym we Fryderykogradzie została otwarta wystawa pamiątek turystycznych. Prezydent Fryderykogradu w dniu dzisiejszym otworzył w Muzeum Narodowym w tym mieście wystawę pamiątek turystycznych. Nie pochodzą one tylko z miasta Fryderykogradu, ale również z innych części kraju. Tak jak widzimy na tej wystawie od prawej strony mamy tu pamiątkę z Gór Kamiennych, portret szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka na szczycie gór, następnie makietę Zamku Fryderykogrodzkiego, później dwie pocztówki. Górna przedstawia Kniaziowski Teatr Artystyczny w Kajzerogradzie, a dolna ratusz w Regenburgu, największy zabytek tego miasta. Sama wystawa jest czasowa i będzie trwała 2 tygodnie. Serdecznie polecamy Państwu naszą czasową wystawę o pamiątkach turystycznych. To jest swego rodzaju podróż przez całe Wielkie Księstwo Królików. Zobaczymy tutaj i Królicze Morze, i wielkie miasta w centrum, i góry na południu. Dobry wieczór. Trwa budowa siedziby parlamentu w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, szanowny przywódca Rudolf, zaprojektował w Kajzerogradzie, stolicy naszego państwa, dzielnicę rządową. Jednym z najważniejszych elementów tej części Nowego Kajzerogradu jest siedziba Senatu, jednoizbowego parlamentu państwa króliczego. W dniu dzisiejszym już całkowicie lewe skrzydło budynku, część parterowa zostały ukończone. W Górach Kamiennych, nieopodal kopalni węglowych, powstała nowa wioska górnicza. Górnicy szybko zasiedlają doliny Gór Kamiennych, tworząc całkowicie nowe miejscowości, a dokładniej jeszcze w większości niewielkie wioski. Tylko jedna z tych miejscowości wybiła się do miana miasteczka. Tu widzimy nową taką. Niewiele jest tutaj budynków, część jest drewnianych, ale spora część murowanych, co jest wielkim triumfem Zjednoczonej Partii Królików. I to właśnie Komitet Lokalny Partii Księstwa Humboldckiego również dobudował połączenie prądu elektrycznego do nowej wioski. Opracowane zostały plany zupełnie nowej dzielnicy Staburga.
Prywatni kapitalistyczni inwestorowie stworzyli dla miasta Staburga we wschodniej części Wielkiego Księstwa plany zupełnie nowej dzielnicy i są one bardzo imponujące. Zakładają one budowę wiele budynków mieszkalnych, w tym takich wielokondygnacyjnych bloków, gdzie dostaną mieszkania liczni robotnicy, którzy tego potrzebują na terenie Staburga i całego Księstwa Staburskiego. Również budynki usługowe w liczbie dwóch sztuk według planów zostaną wybudowane. Jesteśmy już pewni samego kształtu nowej dzielnicy Staburga, tylko planujemy jeszcze niewielkie szczegóły czy niewielkie poprawki w samym projekcie. Mamy również zgodę ze strony Zjednoczonej Partii Królików. Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór, szanowny następca tronu przywódca Rudolf i jego nieśmiertelne wybitne osiągnięcia. Szanowny przywódca Rudolf dokonał w tym tygodniu otwarcia Kniaziowskiego Teatru Artystycznego w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Genialny architekt Wielkiego Księstwa, najdroższy przywódca Rudolf, zaprojektował z wielkim pietyzmem kolejny cudowny gmach w mieście stołecznym Kajzerogradzie, a jest to Kniaziowski Teatr Artystyczny. Szanowny przywódca Rudolf w historycznym dniu 13 listopada 2025 roku dokonał tego budynku oficjalnego otwarcia, a dzisiaj, w sobotę 2 dni później, odbywają się na terenie teatru już pierwsze występy artystyczne. Trwa budowa wodociągów kajzerogradzkich. Ukochany przywódca Rudolf nakazał budowę w Kajzerogradzie wodociągów miejskich jako symbol rozwoju miasta oraz wielki dobroczynny dar Zjednoczonej Partii Królików dla prawie 4-milionowej aglomeracji stolicy Wielkiego Księstwa. Budowa trwa niezwykle dynamicznie. Trwa już budowa głównej hali, gdzie będą się znajdowały liczne mierniki wody. Monitor kniaziowski zakończony. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.